Od dwudziestego grudnia do dwudziestego marca trwają zapisy na akcje Krajowej Spółki Cukrowej. Plantatorzy i pracownicy jako osoby uprawnione mogą się zapisywać na akcje Krajowej Spółki zarówno w puli preferencyjnej, jak i w puli standardowej. Oczywiście pytanie jest podstawowe, czy zainteresowanie prywatyzacją będzie na tyle duże, na tyle skuteczne, aby pracownicy i plantatorzy przejęli kontrolę nad spółką. Myślę, że zarząd, prezentując prospekt emisyjny, robiąc spotkania wśród osób uprawnionych, pokazuje, że spółka jest w dobrej kondycji finansowej, że spółka ma szansę rozwoju, że inwestowanie w akcje Krajowej Spółki Cukrowej to okazja do tego, aby faktycznie przejąć kontrolę nad spółką. Zarząd pracuje też nad wieloma wariantami dalszego rozwoju spółki, nad tym, aby dywersyfikować działalność. Jest to oczywiście związane z podjęciem pewnego ryzyka, wchodzenie w nowe obszary działalności i nowych branż, ale myślę, że tego typu działania są absolutnie koniecznością i są e, przyszłością e, Krajowej Spółki Cukrowej. Decyzje oczywiście będą zapadały już e, po prywatyzacji, czy będą wiązały się z decyzjami nowych akcjonariuszy, e, nowych e, układu, nowego układu sił, który będzie decydował o przyszłości Krajowej Spółki Cukrowej.
I jeszcze może pytanie, jak pan ocenia dzisiejsze spotkanie z producentami, z pracownikami?
Dzisiejsze spotkanie w Dobrzelinie to jedno z wielu spotkań, które organizujemy w ramach właśnie informowania o prospekcie, w ramach informowania o procesie prywatyzacyjnym. Jak pokazały te spotkania, również to dzisiejsze zainteresowanie rolników jest bardzo duże. Jest taka ciekawość, jaka będzie sytuacja po prywatyzacji, jakie dadzą efekty tych działań prywatyzacyjnych. To wszystko rozumiemy i nastawiamy się na pełną Pełny proces wyjaśniania tych wszystkich rzeczy. Wiemy, że rolnik, zanim zadecyduje o zainwestowaniu, chce mieć maksymalnie dużo wiedzy, ponieważ są obawy, czy ta inwestycja będzie trafiona. Inwestowanie w Krajową Spółkę Cukrową w tej chwili w takim wymiarze, jak to e, daje możliwość oferta publiczna tych akcji, jest dla nas jako zarządu niezmiernie ważne, istotne z punktu widzenia przyszłości spółki.
Jeszcze może poprosimy o przedstawienie się pana prezesa.
Marcin Kulicki, prezes Krajowej Spółki Cukrowej S A.
Dziękuję uprzejmie.